Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową balkonu. Tak, przystroiłem w poprzednim filmiku łóżko, pod koniec zrobiłem jeszcze drabinki i teraz jestem gotowy na balkon. Mam ochotę zrobić sobie balkon. Taki wielki taras. Kurwa. Nie tu. Okej. Ogółem nie wiem, czy pamiętacie, ale w poprzednim odcinku mówiłem wam o jednej rzeczy. Mianowicie o tym, że w pobliżu jest wioska. A co za tym idzie, miał być napad na wioski. Mieliśmy zrobić napad. Wioska miała zostać po prostu splądrowana. Teraz szybka rozkmina. Jak zrobić te płot? Nie wiem. Nie pamiętam. Nie pamiętam. Jak zrobić płot. Oluju. Nie wiem. Zapomniałem, jak zrobić płot.
Pomóżcie człowiekowi. Człowiek jest w ciężkiej sklerozie i zapomina tak prostych rzeczy. Na przykład takich, jak zrobić płot w grze Minecraft. Trzeba coś sobie tak kawałek rozbudować, żeby nie było, że tu jakaś bieda mieszka, nie? Bo tu w końcu mieszka król Albanii, nie? Król Albanii, nie jakiś podrabianiec. Może, a więc ja nie pamiętam, jak się robiło płot. Co mogę wam powiedzieć? Że tu mam szkło. Nie wiem, czy można postawić pochodnie na szkle. Shift. Nie można. I właśnie zepsułem sobie szkło. Właśnie sobie, kurwa, zepsułem zabawę. Kto mi odkupi moje szkło? Kto mi to odkupi? Sobie postawię tutaj. To znaczy tam, gdzie wtedy. Pobiegam po domu jak jakiś oszołom. Nie wiem, jak zrobić płot. Nie pamiętam. Lecę sobie zrobić mały napadzik. Zrobię sobie małego napadziora. Zaatakuję wioskę osadniczą villagerów. Villagerowców. Mieczyk. Dobra. Jesteśmy gotowi. Zobaczmy tylko, gdzie jest słońce. Słońce jest tam. Zaraz będzie ciemno. Czyli nie mamy zbytnio dużo czasu operacyjnego. Nie mamy zbytnio co robić. Mamy zbytnio jeszcze jedno łóżko, więc nie wiem po co ja robiłem łóżko, kurwa. Po co? Skrzyneczka. Na coś kiedyś na pewno się przyda.
Zrobię sobie ukrytą skrzynkę. Fajny patent. Fajny. I w skrzyneczce będę sobie chował złoto. Give me that gold, bitch. Tutaj elegancko jeszcze dwa podesty do albańskiego tego siedziska. Prawdziwy król Albanii musi mieć złoto nad swoją głową, bo to nie jest jakiś podrabianiec, sami wiecie, o co chodzi. Teraz jeszcze przesunął na jedną stronę łóżka, żeby mu się wygodniej leżało. I jest nowy dzień i lecimy sobie plądrować. Kurwa. Skok do wody. Prawdziwy, prawilny, albański, nie jakiś podrabiany. I półmaraton na rozgrzewkę albańskiego maratonu. I atak na wioskę. Zobaczymy, co tam mają ciekawego. Muszę porozmawiać z prawilnymi członkami. 11 ryb. Pomyślę. Moje jajca, twoja broda. Pomyślmy. A ty, kolego z Albanii, co byś chciał mi sprzedać? No stój tu, kurwa. Ty jesteś głupi. Nie rozmyślajcie tak. Prawdziwy towar. Prosto z Albanii.
O. I tu fajnie. Dobra, przyda nam się siekiera. Bo drzwi nie mamy. A drzwi szczerze nie chce mi się robić. Dobra, prawdziwa studnia, gdzie każdy Albańczyk musi czerpać musi wodę. O. Nie czaskać drzwiami. Mhm. Zrozumcie. To mamy prawdziwy płot. Po to przyszliśmy. Nie atakować mi moich zombiaków. A wy, królowie Albanii, po co się tak chowacie? Nie macie płotu już. Musiał wziąć go król do swojej osady. Dobra, zetnijmy tu wszystko. Rozumiecie? To był napad na bank. A więc to tyle zostało z waszej śmiesznej wioski. Wracam do domu. Później wrócę. Dobrze, więc to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, zapraszam was już do kolejnego, a więc trzymajcie się i na razie.